Cześć, to znowu ja, Sebastian. Tym razem chciałem zrecenzować dla Ciebie dwa bardzo popularne urządzenia na rynku. Urządzenia, które głównie są stosowane do natrysku, do nakładania gładzi gotowych, jeżeli chodzi o rynek budowlany, ale również są stosowane do malowania. I tak naprawdę jest to jedno i to samo urządzenie. Mark VII, ale w dwóch wersjach. Mark VII Standard i Mark VII ProContractor. I teraz chciałem wytłumaczyć Ci, czym te urządzenia tak naprawdę się między sobą różnią, czym one się charakteryzują, kiedy teoretycznie powinieneś wybrać Marka 7 Standarda, a kiedy Marka 7 Pro Contractora. Jak wiesz, nie odpowiem Ci od razu na to pytanie i nie odpowiem Ci też na końcu, bo wybór zawsze należy do Ciebie tak naprawdę, ale postaram Ci się pomóc wybrać czy dokonać najlepszego wyboru. To mianowicie zacznijmy od takich rzeczy podstawowych, a mianowicie bardzo ważnym aspektem jest to, że silnik zasilający to i to urządzenie jest dokładnie taki sam. Jest to silnik o mocy 1,9 kW, czyli 2,5 konia mechanicznego. Dokładnie dwa takie same silniki. Drugą rzeczą ważną w pompie, to silnik wiadomo serce, nie? Potem mamy przekładnię i za przekładnią mamy pompę. Mamy pompę w standardzie i mamy pompę w ProContractorze. I tutaj już mamy różnicę. Jeżeli chodzi o wydajność pompy, budowę, średnicę tłoka, średnicę cylindra, uszczelnienia są dokładnie takie same, jeżeli chodzi o średnicę, czyli o wymiary. Natomiast, czyli wydajność tych dwóch urządzeń jest też taka sama, bo wydajność zarówno standarda, jak i ProContractora wynosi 6 litrów na minutę i oba mogą podczas natrysku gładzi zasilić dyszę 47 tysięcznych cala, przynajmniej według materiałów reklamowych, a podczas malowania 41 tysięcznych cala. Takie są wydajności i te parametry w tych urządzeniach są dokładnie takie same. Niczym się nie różnią. Ale wracając do tej pompy, o której wspomniałem. Mianowicie pompa w nowym standardzie, bo to jest nowy standard, czyli systemem BlueLink, jest 3 razy lepsza, ma 3 razy lepszą powłokę utwardzoną na sobie, chromowaną od starych pomp, które były w starych standardach. Jest trzykrotnie lepsza. A teraz uwaga, pompa zamontowana w Marku 7 ProContractor jest 6 razy lepsza, ma lepszą powłokę, mianowicie jest to pompa Max Life od pompy w standardzie. Czyli tu macie pierwszą, ale jakże ważną, jakże dużą różnicę między tymi dwoma urządzeniami. Pompa w ProContractorze jest sześciokrotnie wytrzymalsza, trwalsza, bardziej odporna na ścieranie, rysowanie, tarcie od pompy w standardzie. Ale nie tylko chodzi o powłokę tłoka i cylindra i jej trwałość, bo ta powłoka dzięki temu właśnie, że jest trwalsza, również oszczędza uszczelnienia, wydłuża żywotność uszczelnień. Te uszczelnienia, ślizgając się po tłoku, one mają lepszy poślizg niż w pompie typu standard lub w starych rozwiązaniach, które były. My wiemy, że one i tak były trwałe, one i tak były mocne, ale tutaj jeszcze jest to mocniejsze i zdecydowanie bardziej trwałe. To jest mega przewaga, jeżeli chodzi o konkurencję. Konkurencja takich rozwiązań po prostu nie posiada.
Natomiast jeżeli już rozmawiamy o pompie, to powiem Wam taką naprawdę ciekawostkę. W nowych urządzeniach zmieniło się troszeczkę. Zmieniło się mianowicie to, że mamy standardowo kule ze specjalnych materiałów porcelanowych i są to kule założone, przygotowane do natysku gładzi. Dlatego, że jak widzicie, cały zestaw Marka 7 i Standard i ProContractor jest przygotowany do natysku gładzi, ponieważ posiada grube węże, czyli pół cala zredukowane na 3/8, pistolet HD Blue, tak, niebieski, z dyszą do gładzi, w tym wypadku 531 tysięcznych cala. Natomiast pompa również jest przygotowana do gładzi i jeżeli będziemy chcieli w tym urządzeniu zmienić wąż do gładzi i wykorzystać to urządzenie do malowania, bo to co powiedziałem, jest to możliwe. Po pierwsze musimy wymienić wąż na cieńszy, tak? Jeżeli chodzi o standarda, robimy to dokładnie w tym miejscu. Przy wyjściu z filtra redukujemy tylko nypel, zakładamy z 3/8 na 1/4 i dokręcamy cienki wąż do malowania. Jeżeli chodzi o ProContractora, troszeczkę jest to bardziej skomplikowane, dlatego że jak widzicie, z filtra wychodzi rurka, która przechodzi nam do zwijacza i dopiero ten wąż ze zwijacza trzeba odwinąć, zredukować tutaj, założyć nypel również 3/8 na 1/4, nawinąć wąż 1/4 i założyć pistolet do malowania, czyli z filtrem w rączce. Oczywiście polecamy kontraktora PC. Ale oprócz wymiany węża, to co powiedziałem, przerwałem troszeczkę, wyprzedziłem fakty, należy również zrobić korektę w pompie. Jaka jest różnica? Mianowicie jest w środku do gładzi taka specjalna podkładka i koszyk, który znajduje się w środku w tej chwili w urządzeniu, jest krótszy. Dlatego, że odległość od gniazda do góry koszyka musi być taka sama i w momencie, kiedy przechodzimy na malowanie, będziemy musieli wyciągnąć podkładkę, która znajduje się pod tym koszykiem, znaczy pod tamtym, założyć ten koszyk, który ma większą długość, czyli skok kuli jest troszeczkę większy, średnica kuli również jest inna, jest troszeczkę większa do malowania i do malowania dajemy kule stalowe. Lepiej zachowują się na rzadkich materiałach, szybciej domykają, ograniczają proces pulsowania materiału. Także to jest bardzo istotne. W momencie, kiedy przechodzimy z gładzi na malowanie, oprócz zmiany węża, musimy również zmienić koszyczek, kulki, zawory i troszeczkę zmienić ustawienie w pompie. To, co dalej charakteryzuje te dwa urządzenia, to jest to, co je łączy, to łączy je na pewno system BlueLink. BlueLink, o którym mówię już w nowych filmach, jest to nowy system Graco, który pozwala na odczytywanie parametrów urządzenia podczas pracy przez telefon komórkowy. Łączymy się z urządzeniem przez telefon komórkowy, patrzymy, widzimy, jakie ma ciśnienie, jaki ma przepływ, jakie ma parametry pracy. Jeżeli wystąpi jakikolwiek błąd elektryczny, nie wiem, awaria silnika, czy nie wiem, przepięcie, również otrzymujemy takie informacje na na telefonie, będziemy to widzieć. Natomiast szef firmy, który nadzoruje, ma takich urządzeń, nie wiem, 2, 3, 4, 5 w różnych punktach kraju, może podczas pracy tego urządzenia łączyć się z tymi urządzeniami i widzieć, że one pracują, że one w tej chwili zarabiają pieniądze. To jest bardzo istotne, myślę, z punktu widzenia szefa, a oprócz tego ten szef firmy może raportować, może odczytywać raporty i przyporządkowywać pracę danego urządzenia do danego projektu, żeby określić, jakie on rzeczywiście poniósł w związku z tym projektem koszty. Myślę, że bardzo ciekawe rozwiązanie, bardzo przydatne. Na razie być może tak mocno nie jest wykorzystywane, no ale czasami brakuje czasu, czasami brakuje wiedzy na ten temat, stąd ten film. Kolejną rzeczą, która łączy te dwa urządzenia, jest przełącznik 16 i 10 A. Jeżeli mamy do czynienia na budowie z zbyt małym zasilaniem, zbyt małym zabezpieczeniem, jeżeli bezpieczniki mamy 10-12 amperowe i na 16 wybijałoby nam ten bezpiecznik, tego S-a, tego głównego, wówczas możemy przełączyć ten przełącznik na 10 A, wówczas urządzenie będzie pracowało troszeczkę wolniej, będzie pracowało z mniejszą wydajnością, ale nie będzie wybijało zabezpieczenia głównego. To też jest bardzo istotne i bardzo pomocne w niektórych przypadkach, kiedy instalacja jest naprawdę stara i słaba. Kolejną rzeczą, która łączy te dwa urządzenia i posiadają je oba, jest FastFlush. FastFlush, czyli system przyspieszonego płukania przy mniejszym zużyciu czynnika płuczącego, ale przy zdecydowanie większej wydajności. On przyspiesza około 30%, jeżeli chodzi o maksymalny przepływ materiału przez urządzenie, co zostało udowodnione, również zwiększa efektywność tego płukania. Czyli mamy Fast Flusha, mamy Prime Slow, czyli taki bardzo wolne napełnianie urządzenia w momencie, kiedy je płuczemy, w momencie, kiedy je napełniamy, w momencie, kiedy, nie wiem, przepłukujemy filtry, wówczas używamy tego Prime Slow. Poza tym obydwa urządzenia są oczywiście wyposażone w filtry główne, natomiast jeszcze jeżeli chodzi o różnicę, tutaj mamy Smart Control, który jest zamknięty, na którym nic nie widać, bo mamy manometr. Manometr pokazuje nam rzeczywiste ciśnienie pracy tego urządzenia, ciśnienie, które wytwarza maszyna. Natomiast w urządzeniu typu ProContractor mamy elektroniczny wyświetlacz. Potem, tak jak mówię, zbliżymy, ale tutaj otworzę klapkę, żeby było widać, że on tam jest. Na tym wyświetlaczu możemy również bezpośrednio kontrolować ciśnienie pracy tego urządzenia. Ewentualną diagnostykę błędów również możemy na tamtym wyświetlaczu LED odczytać. Także to jest taka różnica. Na pewno różnicą również jest to, że to urządzenie, jak widzicie, posiada tylko i wyłącznie taki podnoszony stojak, natomiast to urządzenie posiada zwijacz węża. Ja musiałbym tam się teraz dostać, można odblokować i na ten zwijacz węża można sobie nawinąć większą ilość tego węża. No takie ergonomiczne, bardzo, bardzo ergonomiczne rozwiązanie, które pomaga w pracy.
I myślę, że takim trzecim parametrem, trzecią rzeczą, która różni te dwa urządzenia, jest sam system mocowania pompy. Tak jak widzicie, tutaj pompa jest wkręcona w korpus urządzenia, natomiast tutaj ona jest zamontowana za pomocą systemu ProConnect. PC, ProConnect, to co mówiłem też w poprzednich filmach. Systemy grakowskie dążą do tego, aby łatwo, szybko i przyjemnie można było na miejscu pracy rozebrać urządzenie, wymienić pompę, przyserwisować to urządzenie i bardzo szybko wrócić do pracy, bo te urządzenia tak naprawdę mają zarabiać pieniądze. One nie mają stać, one nie mają być w serwisie, serwisowane. Wy musicie umieć zrobić jak najwięcej sami wokół niego, bo to jest wasz tak naprawdę warsztat pracy i to jest wasza maszyna do zarabiania kasy. No i tak naprawdę myślę, że powiedziałem wszystko. No jeżeli czegoś nie powiedziałem, to pytajcie, piszcie pod postem, piszcie do nas, do firmy. Zapraszamy serdecznie. Mam nadzieję, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć Wam na resztę pytań. Trzymajcie się i do następnego razu.